O matko kochani, witam was serdecznie, Kosmo z tej strony. I jak widzicie, sporo dni wcześniej przedstawiam wam najnowszy dodatek do The Sims 4 licealne lata. Jest u mnie 4 lipca i gram w niego już, więc docencie to, jak bardzo musiałem przez ten czas ukrywać to przed wami. I tak, dostałem dzięki EA Creator Network dostęp wcześniejszy do dodatku, żeby wam go przedstawić i będę was zalewał filmami dosłownie. A dzisiaj na samym początku mamy kasa i budowanie, bo to jest ważne. Ale chciałem wam oczywiście przypomnieć na samym początku o łapce w górę, ponieważ moje zasięgi nadal umierają i trzeba je wznowić, także zostawcie, jeżeli słuchajcie, film wam się podoba. I oczywiście jeszcze na samym początku wspomnieć o konkursie. Słuchajcie, jeżeli zaobserwujecie mnie na Instagramie, tam się pojawi, o hop, takie zdjęcie związane z tym dodatkiem i napiszecie pod tym zdjęciem swój nick na YouTubie, to wtedy będziecie mieli możliwość wygrania najnowszego dodatku do The Sims 4 pod tytułem Licealne lata, także bardzo mocno zachęcam, a my już przechodzimy do gry, zobaczymy, co tu się wydarzy. Mamy oczywiście tutaj modę, jak zapewne już wiecie, dla nastolatków i miejmy nadzieję, że ci nastolatkowie dostaną tutaj po prostu to, na co zasługują. Jak widzicie, tutaj też lata tak zwany taka plakietka z napisem Kosmo UU, ona jest po prostu przeciwko jakimkolwiek wyciekom, likom i tak dalej. Więc będzie ona sobie tak latała i oczywiście jeszcze zaznaczam, że to, co teraz widzicie, to nie jest finalna gra, wy finalną grę dostaniecie w dniu premiery, kiedy będziecie mogli już wy w nią zagrać, także pamiętajcie też o tym. Ok, zrobiłem sobie jakąś tam przykładową nastolatkę i zacznijmy sobie standardowo od włosów, bo to jest, <laughs> wydaje mi się, jedną z ciekawszych rzeczy w najnowszym dodatku. Zrobimy sobie z niej blondynę i mamy takie włosy pierwsze, jak widzicie, z takim warkoczem trochę, zawiązane z tyłu. Dalej mamy takie włosy, to jeszcze nie jest jakoś mocno zachwycające mnie. No spoko, ale już widzę, że te... O Jezus, te jakie są śliczne, ten taki warkocz. Mega, mega bardzo ładne, powiem wam zupełnie szczerze. Zobaczmy sobie, jak wyglądają w innych kolorach. No nie, bardzo ładne, serio, bardzo mi się podobają. Ja lubię takie włosy, te też według mnie... O Boże, jakie piękne. Te według mnie też są sztosem i bardzo pasują ogólnie do gry. I zobaczcie, ja zawsze pokazuję to na tym przykładzie, jak zupełnie inaczej wyglądają włosy, które są robione teraz, a które zostały robione właśnie w Simsach wcześniej. Bo po prostu te włosy mają taką piękną strukturę, że hej. Następne włosy, o, to też takie słodkie, to widać, że takie bardzo nastolatkowe są, podobają mi się bardzo mocno, lubię, lubię. Następnie mamy coś takiego, okej, no to już trochę nie w moim stylu do końca, ale tu widać, że mają jakieś cyrkonie, jakieś inne rzeczy, więc bardzo możliwe, to są takie, wiecie, studniówkowe włosy. Tutaj mamy, takie makaronowe trochę, <laughs> tutaj jakoś tak mocno spłaszczone na górze, ale też myślę, że fajne, ciekawie wyglądają. Dalej mamy coś takiego, to też bardziej takie studniówkowe, lekkie upięcie. Te same włosy, tylko teraz, jak widzicie, z różnymi wariantami kolorystycznymi. Tutaj takie krótsze włosy, proszę bardzo. Tutaj również krótsze i takie pomalowane na różne crazy kolorki, także też ciekawe. Włosów jest całkiem sporo. Zobaczymy, czy mamy coś dodatkowego jeszcze dla facetów. Jak widzicie, takie włosy.
Takie włosy jeszcze się znalazły dla facetów i chyba to tak naprawdę tyle, czyli mamy 14 włosów, jeżeli chodzi o simów dorosłych. Zobaczymy jeszcze, jak to wygląda u dzieci i u małych dzieci. Jak widać, dzieci mają praktycznie wszystkie włosy przekonwertowane, także bardzo fajnie, bo to wygląda mega dobrze i mam nadzieję, że będzie podobnie zresztą w przypadku małych dzieci. Również większość włosów jest przekonwertowana, jak widzicie, więc bardzo fajnie. To jest akurat już standard, ustandaryzowane. Mamy czapkę taką, którą wiecie, się zakłada na imprezę zakończenia szkoły i taki bakecik, ej, bakecik, bardzo fajny, mi się on podoba. I mamy też zablokowane obiekty. Tą akurat czapkę możemy odblokować, jak zostaniemy studniówkowym błaznem, a tam jak zostaniemy królową balu. Z dodatków takich, wiecie, na twarz mamy szalone, crazy okularki, jak zresztą widać, fajne. Mamy też naszyjnik, taki trochę można powiedzieć perłowo srebrny z jakimś napisem. Mamy taki naszyjnik Minecraft style, coś w tym stylu, ale fajny. <laughs> Mamy taki choker. Ej, takiego chokera nie było, bardzo ładny, mi się podoba. Dalej mamy coś takiego w różnych wariantach oczywiście kolorystycznych z serduszkami i taką broszkę tutaj. Broszka to się nazywa? Chyba tak, broszka. Także można sobie założyć, słuchajcie, na jakąś oficjalną okazję, czy coś w tym stylu. O matko, nie spodziewałem się nowych makijaży, a jednak coś jest. Zobaczcie, może jakby troszeczkę nasycenie tutaj zmniejszyć. No, powiem wam, że fajnie, że coś dochodzi. Jaki ładny. Jak się zmniejszy jakoś tak nasycenie, to będzie to oczywiście, wiadomo, wyglądać lepiej. Tutaj mamy kolejny make-up w różnych wariantach kolorystycznych. Bardzo fajnie, że doszły nowe make-upy. No powiem wam zupełnie szczerze, że tego się wcale nie spodziewałem, a wygląda to naprawdę bardzo spoko. Do tego mamy jakieś kreski. O, jak fajnie to wygląda. Ej. No, sztosik i takie przedłużane bardziej. Najgorzej to te czarne wyglądają, te kolorowe wyglądają dobrze. Mi się podoba i mamy jeszcze taki mocny róż na policzki, ale jak go się ładnie zrobi, to myślę, że też będzie wyglądało tej simce całkiem spoko. Jeżeli chodzi o szminki, jakieś takie rzeczy, to nic nie ma. Przechodzimy zatem do ubrań na górę. Mamy takie chyba cheerleaderskie, bardziej taki świecący się mocno strój. Dalej jakiś taki tie-dye, coś w tym stylu. Fajny. Dalej mamy kamizelkę. Okej, widać, że niektóre rzeczy nie mają w ogóle wariantów kolorystycznych, na przykład te cztery pierwsze, nie wiem dlaczego. No i tutaj też taki cheerleaderski. Następnie już zaczynają, o, jaka fajna bluza z lamami, o Boże, nosiłbym ją totalnie. Bardzo ładna, super, o, ten jaki ładny kolor. Bardzo fajna, widać, że taka nastolatkowa, jest cool. Tutaj mamy, o, no taki trochę można rzekłbym babciowy strój, co nie? Minimalnie tak wygląda, no ale cóż, może ktoś lubi się tak ubrać. Właśnie tutaj wydaje mi się, że chodziło bardzo o to, Żeby zrobić jednak takie rzeczy pasujące do różnych grup społecznych w stylu na przykład, wiecie, ktoś chce się ubierać bardziej elegancko, no to ma, ktoś chce się ubierać bardziej luźno, to ma. Tutaj taka marynarka, trochę wygląda jak marynarka dyrektora czy coś. Tutaj kolejna taka, o Jezu, jakie ładne kolory, bardzo mi się podoba. Pastelowe można powiedzieć, no ale nie wszystkie, nie do końca, ale bardzo, bardzo fajne. Bluza totalnie do noszenia. Dalej mamy takie co, ej, to też jest mega cool. Bardzo ładne kolory. No powiedzcie, że wam się to podoba. Mi się podoba. Dalej taka bluza prześwitująca w różnych wariantach kolorystycznych, pod spodem jakaś bluzka. Taka, też ciekawa, bardzo. Fajne te kolory, podoba mi się. O, tutaj bardziej taki zamknięty strój z... O, to fajne. Ej, naprawdę wydaje mi się, że ubrania nie są złe. Dalej coś takiego mundurkowego, coś w tym stylu. Fajnie, bo no, w niektórych szkołach też nosi mundurki, więc trzeba było to zaznaczyć. Dalej mamy taką większą koszulkę, bardziej oversize, bardzo spoko. Następnie to samo, tylko po prostu z innym nadrukiem, jak widzicie zresztą. Tutaj kolejna, aha, bo to są nadruki może szkół. W sumie nie pomyślałem o tym, to może być nadruk szkoły, na przykład ten. Dalej taki crop top, coś takiego. Bardzo ładny, chyba wełniany on jest, tak on wygląda trochę. Tutaj dla jakiegoś informatyka to jakiś procesor, jakieś różne dziwne rzeczy, więc tak, dla jakiegoś informatyka zdecydowanie. Kamizelka jakaś taka z bluzką, z topem pod spodem, też spoko. O, taka fajna koszula można, oj, taka hawajska. No, to fajne. Dalej mamy taką kamizelkę. No to jest bardzo popularne ostatnimi czasy, więc to jest mega sztosikiem, że to doszło. Dalej też jakiś taki top w różne warianty kolorystyczne. Bardzo tutaj poszli w takie dziewczęce kolory, mam wrażenie, ale fajnie to wygląda. O, to też ładne jest, bardzo fajne. Słuchajcie. Może niekoniecznie podobają mi się te takie nadruki, ale te dwa pierwsze mega, albo nawet o, ten mi się najbardziej podoba w sumie. Tutaj jakaś sportowa bluzka, coś takiego, fajna też. I tutaj taka w siatkę, pod spodem jakiś stanik. Boże, że oni się tak do liceum ubierają. Ja nie wiem, czy u nas by to przeszło w naszym liceum. Nie no, chyba by przeszło. No tutaj jakaś taka bardziej boho, coś takiego, I don't know. Tutaj taka też bardziej elegancka, ale też fajnie właśnie, bo elegancka, ale jest nowoczesna jakby, no nie, bo pod tym jest taka bluzka na suwak zapinana. Wow, fajne naprawdę. Kolejny top, taki zwykły, ale też przyda się na pewno. Tu taka bardziej fluffy, nie wiem co nazwać, bluza, jakieś takie nakrycie. Fluffy, też fajne, oczywiście fajne warianty kolorystyczne. Naprawdę można spoko ubrać simów, to nie powiecie, że nie. Jest tego naprawdę <laughs> bardzo, bardzo sporo. To taki anime style, jak widzicie. Bluzka i na tym jakiś taki top prześwitujący, tak to wygląda chyba, słuchajcie, że to tak jest. Tak ewidentnie. Bluza z kwiatkiem, kapturem. O Jezus, to jaka słodka, I can't. No nie, nie, no powiem wam, że naprawdę tutaj mnie zaskoczyli ubraniami, bo naprawdę, Jezu, jak tego dużo jest. Dalej mamy kolejną taką kamizelkę bardziej elegancką, mega fajna.
O, ten bardzo ładny wariant kolorystyczny. Tutaj po raz kolejny bardziej elegancko garniturowo, ale dobrze, że coś takiego dochodzi. No tutaj taki zwyklas, ale jak ktoś lubi, to why not? Tutaj chyba już podobnego coś mieliśmy u góry. Bluza bardziej sportowa, też fajna. I taki top, coś takiego, taka bluza krótsza. No i mamy jeszcze rzeczy, które, słuchajcie, możemy odblokować w second handzie w Lumpeksie. I to są te rzeczy, więc fajnie, że takie rzeczy są do odblokowania i nie wszystko jakby możemy dzięki temu mieć od razu dla siebie. Przechodzimy teraz do rzeczy na całe ciało. To ewidentnie strój sportowy, to jakaś suknia piękna, balowa, ewidentnie, bardzo ładna w sumie. O, to jakiś na menela taki, ale mega fajny. Taki wiecie, o Boże, no nie, totalnie bo sobie będą tu chodzić, jakie słodkie. Bardzo fajny strój. Tutaj bardziej taki też oficjalny, elegancki, taki nawet można powiedzieć lekko delikatny, delikatna sukienka pod spodem, jakiś taki golf. Tutaj ewidentnie taka toga na zakończenie, wiecie, liceum. Tutaj taka zwykła sukienka, która wygląda, jakby mogła gdzieś, o, bardzo ładna, bardzo lubię w ogóle kratkę. Tutaj mamy bardziej strój sportowy albo związany z Nowym Miastem, bo to jak widzicie są rzeczy z kopalnią, a przecież to miasto to jest jakaś była kopalnia. Uuu, o Boże, mam flashback do po prostu słodkich niespodzianek Katy Perry, totalnie, bo to wygląda, jakby było wyjęte z tego dodatku do The Sims 3, czyli słodkie niespodzianki Katy Perry, serio. Tu coś takiego z paskiem, no to wygląda trochę na 2003 rok mi, ale może ktoś lubi. Tutaj, o, też bardzo ładna sukienka, bardzo ładna, Boże, jakie ładne rzeczy są w tym pakiecie, naprawdę. Dalej mamy coś takiego, ej, to też bym zakładał totalnie, taka bluza oversize w sumie, którą można jakby jako sukienkę, to jakie ładne, jako sukienkę używać, tutaj bardziej też oficjalna na jakiś bal, ale nie tylko. I tutaj taki sweter z dłuższą koszulą pod spodem. Powiem wam, że to jest na pewno dodatek jeden z lepszych, jeżeli chodzi o ubrania. I oczywiście mamy kolejne dwie rzeczy, które możemy odblokować w second handzie. I teraz mamy dołów masę. Także popatrzmy sobie na doły. Tutaj taka jeansowa spódniczka w różnych wariantach kolorystycznych. Spodenki trochę taki wilkołakowy vibe mają, ale myślę, że można je fajnie wystylizować. A spódniczka w kratkę, bardzo ładna, serio. Tutaj taka mega krótka spódnica, ta sportowa taka. Tutaj no, spodenki nie do końca mój vibik. Mamy też, patrzcie na to, normalnie takie disco spodnie. Mamy następnie takie spodnie w kwiatki, bardzo ładne, te akurat mi się podobają. Spódniczka z jakimś takim łańcuchem złotym, spódniczka taka przekładana, bardzo ładna, podoba mi się. Naprawdę dużo rzeczy dochodzi ciekawych. Mamy spodnie takie bardziej baggy. O, eleganckie, bardzo, bardzo lubię taki styl ostatnio. Tutaj taka spódniczka, no nie w moim do końca stylu. Spodnie z niskim stanem, iu. Nie lubię spodni z niskim stanem, ale jeżeli ktoś lubi, to spoko. O, to jest to, co ja lubię, czyli mamy kabaretki, chyba tak to się nazywa, pod spodem. I wyciągnięte tutaj wyżej, zaraz coś do tego dobiorę, czekajcie. Chodziłbym, chodziłbym. Spodnie w kratkę z wysokim stanem, wow, wow, wow.
Jakie szalone tutaj są warianty kolorystyczne, I love it. Dalej mamy takie bardziej dresowe, chyba tak to wygląda na jakieś dresowe. Jak dużo z tych rzeczy, I can't. Spodnie takie z bardzo rozkloszowanym dołem, ale bardzo fajne też z wysokim stanem. Następnie, uuu, to jakie są super, I can't. Mega fajne, moje simki będą nosić. Spódniczkę, dalej jakiś taki dziwny materiał, ale fajny i też taki plain materiał. Tutaj mamy spódnicę długą, też można ją fajnie wystylizować. Dalej jakieś takie dresiwo, jak widzicie, w różnych wariantach kolorystycznych będzie pasować. Następnie spodnie takie bardziej eleganckie, z wysokim stanem, bardzo spoko. Dalej mamy dzwony z niskim stanem, simki dziwnie mega wyglądają, jak mają niski stan, nie mogę się jakoś tego przyzwyczaić. I taka spódniczka. Jak widzicie, do tego mam jeszcze do odblokowania spodenki i drugie spodenki w second handach. Zatem mamy taką oficjalną jakąś bransoletkę z kwiatkiem tutaj w dodatku i mamy też, jak widać, skarpetki z wisienkami i różnymi innymi wariantami kolorystycznymi. Z butami akurat się nie postarano, bo butów dodano tak naprawdę tylko tyle, dwa. I zacznijmy od męskich ubrań, coś takiego, proszę bardzo. Tutaj mamy tą koszulę, w sumie koszulkę w kratkę, którą miała Simka, tylko bez niczego pod spodem, bardzo fajne, nosiłbym. To samo, co miała Simka, tutaj mamy jakąś taką koszulę zapinaną, bardzo fajna. To samo, co miała Simka po raz kolejny, tylko w wersji męskiej. Taki sweterek zwykły, spoko, ale ja bym nie nosił. O, to jest bluza, którą bym nosił totalnie, bardzo fajnie ten sim w niej wygląda, bardzo fajne warianty kolorystyczne. Mi lajki. Znowu tutaj mamy wersję mundurkową, spoko to wygląda, dla facetów też bardzo dużo rzeczy jest, co mnie cieszy. Dalej mamy taką kurtkę, bardzo fajna. To też chyba miały kobiety już zresztą. Dalej informatyczne rzeczy, to samo wszystko dla kobiet, to też. O, to też fajne. Też bym nosił. Uuu, odważny wariant kolorystyczny. Też bym nosił. Tutaj kolejna wersja elegancka, bluza, taka rozpinana w różnych wariantach kolorystycznych, cool. O, to jest ciekawe. Różne warianty kolorystyczne, bluza pod spodem z koszulą. Tutaj mamy koszulę taką bardzo elegancką, więc tutaj też widać na tak zwany prom. Dalej taką bardziej revealing, że pod spodem widać wszystko, ale też fajna. Uuu, ta jest mega cool, powiem wam zupełnie szczerze, podoba mi się. Następnie mamy coś takiego, czyli bluza pod spodem, a raczej taka kamizelka i pod spodem koszulka biała, tudzież inne warianty kolorystyczne. Tutaj też jakiś taki boho vibik bardziej mam wrażenie. Ej, dużo rzeczy jest nawet dla facetów. Ja w szoku. Ale nie są tak ładne jak dla kobiet, no to już jakby przyzwyczailiśmy się. Także o, tutaj jakiś taki garniaczek w różnych wariantach kolorystycznych. To samo co miała kobieta, ale wygląda równie dobrze na tym panu.
Tutaj mamy znowu jakiś garneczek. Dla facetów jest chyba, mam wrażenie, dużo więcej takich rzeczy eleganckich niż dla dziewczyn. O, ten to jak dla dziadka. No nie, ten to mi się nie podoba. Dalej, o, to też fajne. Pod spodem, słuchajcie. Tylko tak dziwnie jego figura wygląda, ale spoko. O, to jest to, kamizelka, bardzo mi się podoba. To bym nosił, tylko wydaje mi się, że kamizelka trochę za długa. Mogłaby być krótsza, zupełnie szczerze powiem. Następnie taka kamizelka elegancka, no i taka bardziej pokazująca ręce całe. Na całe ciało dla facetów nie spodziewam się jakichś większych rzeczy, ale to jest fajne. Tu oczywiście mamy togę, no i to, i to, co dla simki. Zobaczmy jak ze spodniami. Ze spodniami poszło całkiem spoko, ale widzę, że mamy praktycznie wszędzie to samo, co dla dziewczyn. No to nie jest to samo, co dla dziewczyn, to też nie, ale to już tak. To też chyba... To też, ale bardzo fajnie, że dali to facetom. To też mamy to samo, tutaj jakieś inne dżinsy, ale niekoniecznie w moim stylu, ale fajnie, że będzie można siebie stworzyć. To też mega spoko, takie zwykłe eleganckie spodenki, ich przedłużenie i jeszcze dłuższe przedłużenie. Bardzo fajnie, że mamy takie trzy warianty, które możemy sobie wybrać, jeżeli chodzi o długość. Dalej mamy coś takiego, proszę bardzo, bardzo estetyczne i to już wcześniej wszędzie widzieliśmy. Buty żadne nowe nie dochodzą, ale jak już jesteśmy, słuchajcie, moi kochani, u facetów, to przy okazji zajmiemy się owłosieniem na ciało, ponieważ owłosienie na ciało dochodzi w aktualizacji, jak widzicie, ale również kilka dochodzi nowych w grze i to będzie, widzę, owłosienie na ciele, które dochodzi w grze, te dwa, a raczej tutaj widzę brak owłosienia, a te już będzie raczej, z tego co widzę, tak, te dwa będą w dodatku dochodziły, więc dajmy ci, zrobimy z ciebie bardzo mocno owłosionego typa. Tutaj mamy minimalne owłosienie, jak widzicie, które jest w grze podstawowej z aktualizacją, a te, które mają gwiazdki, to są już w pakiecie i bardzo fajnie, bo to owłosienie nie wygląda tak chamsko jak w Simsach, tylko wygląda dobrze, tak jak w prawdziwym życiu. Mamy oczywiście owłosienie na plecach, również delikatne lub mniej delikatne, no i owłosienie jeszcze na nogach. Bardzo fajnie to wygląda, bardzo delikatnie, nie przesadzono nic tutaj, więc ja myślę, że bardzo spoko. No i w końcu Simie wyglądają normalnie, ubierz się chłopie jakoś ty. Dla dzieciaczków, jeżeli chodzi o to, nie mamy żadnych nowych ubrań, ale no mogliśmy się tego spodziewać, że raczej skupimy się tutaj na nastolatkach. A zobaczymy, czy dla ciebie coś doszło. Nie, słuchajcie, w licealnych latach nic dla małych dzieci ani dla dzieci nie doszło. Dobra, zatem przyjrzyjmy się nowym aspiracjom, które są dostępne tylko dla nastolatków i nazywają się nastolatkowanie. Cecha bonusowa swojski, czyli swojscy simowie szybciej nawiązują relacje z innymi nastolatkami, proszę bardzo. I mamy, słuchajcie, cztery jakby wybory tej aspiracji. Szybkie życie, ta simka chce wycisnąć z życia jak najwięcej, zapominając o troskach i zasadach. Mamy darzona podziwem, ta simka chce dyktować trend, być popularną oraz mieć wpływy, prawdziwa ikona. Mamy dramę lamę, ta simka karmi się ciągłym zamieszaniem i mamy również nastawiona na osiąganie celów. Ta simka chce być najlepsza we wszystkim, dobre oceny, osiągnięcia sportowe, pieniądze, wszystko jest, cel, sukces. Mamy jeszcze dwie nowe cechy, czyli dusza towarzystwa. Ci simowie uwielbiają bawić się na imprezach, nakręcać atmosferę dla innych simów i wykonywać imprezowe sztuczki oraz niezręczna towarzysko. Ci simowie kiepsko sobie radzą w sytuacjach towarzyskich i wolniej rozwijają charyzmę.
Ale otrzymują silne nastrojniki i mają mocne odczucia, kiedy uda im się przezwyciężyć niezręczność oraz towarzyszącą jej nerwowość i nawiązać bliską przyjaźń. Więc bardzo, bardzo cool. Więcej cech nie widzę, chyba że nadgorliwość jest nowa. Ci Simowie zwykle szybciej rozwijają swoje zdolności i cieszą się wykonywaniem zadań w pracy, ale trochę trudniej jest się z nimi zaprzyjaźnić. Zatem teraz lecimy do trybu budowania i kupowania. Jesteśmy zatem w trybie kupowania ten moment i przeglądamy sobie rzeczy. Jak widzicie, mamy łóżka w różnych wariantach kolorystycznych. Łóżek i w ogóle obiektów samych jest mega, mega sporo i są naprawdę, powiem wam zupełnie szczerze, perełki, ale jeżeli chcecie ogólnie stworzyć sobie coś dla nastolatków, to myślę, że naprawdę spoko. To jakie ładne łóżko, takie niby basic, ale bardzo ładne. Ja wam powiem zupełnie szczerze, że jest dużo rzeczy do wyboru, do koloru, ale będę starał się przez to przelecieć szybko, bo jak sobie myślę, że już tyle spędziłem na kasa i spędzę tutaj jeszcze bardzo dużo czasu, to ten odcinek będzie trwał z 40 minut, a tego nie chcemy i naprawdę niektóre rzeczy są bardzo, bardzo ładne. O, to takie księżniczkowe w ogóle łóżko. Myślę, że niektórym z was na pewno bardzo podpadną do gustu. Nie są to rzeczy, wiecie, typu, no to łóżko jest piękne, a takie basicowe, a takie piękne. Nie są to rzeczy typu na przykład życie ekostyl, bo tam to były takie ikeowe rzeczy, a to są bardziej takie spersonalizowane, ale to jest dobre. Dalej mamy taki fotel, poduszka, ławka w różnych wariantach kolorystycznych. A zaraz dochodzimy do chyba mojego ulubionego obiektu stąd. Fotel kolejny, półka taka i fotel piękny, wiszący z lampkami, tudzież również bez lampek, zależy od wariantu kolorystycznego. Następnie fotel z jakąś tam narzutką jest sobie. Mamy taki zwykły fotel, najprawdopodobniej do siedzenia w klasie. Fotel taki, fotel już bardziej nowoczesny w szkole. Taki tu jest akurat dosyć ikeowy fotelik, bardzo fajny. Kolejny fotel. Jest dużo tych foteli, tu już zaczynają się fotele studniówkowe, jak widzicie, ten też w sumie chyba na studniówkę można dać albo do pokoju jakiejś nastolatki. Bardzo mi się podobają te, ale to jest taka właśnie IKEA style. Tutaj mamy fotel biurkowy, proszę bardzo, fotel gamingowy, estetyczny. Kanapy, bardzo ładne, powiem wam tyle. Kanapy są bardzo ładne, a w szczególności ta, no śliczny ten kocyk, te podusie, piękne to jest. Dalej mamy taką kanapę, takie warianty kolorystyczne. Tutaj bardziej taką kanapopówkę, można powiedzieć, o, ten bardzo z kwiatkami ładny był wariant. Dalej mamy stoły przeróżne, tutaj bardziej studniówkowe i proszę bardzo, tak on wygląda, mniej studniówkowe, bo można najprawdopodobniej różne rzeczy do niego podstawić nawet w domu, by spoko wyglądał. Tutaj mamy okrągły stół, akurat te okrągłe stoły jakoś są takie mega toporne w Simsach i nigdy mi się one nie podobają, no tutaj to już bardzo studniówkowy, jak widzicie. Tutaj mamy taką szafkę marmurową, bardzo estetyczną, elegancką. Dalej etażerki, jak widzicie, w różnych wariantach kolorystycznych, bardzo ładne, mi się one podobają, to nawet taka pobrudzona, żeby nie było, że wszystko jest, wiecie, piękne i gra. Tutaj mamy kolejną taką z marmurkiem, ale też może być z drewnem, niekoniecznie musi być z marmurkiem, jak widzicie.
Tutaj kolejna. Jest tych szafek do wyboru, do koloru. Tu jest jakaś taka, nie wiem, zrobiona z drewna jakiegoś używanego, tak to wygląda. Kolejna, proszę bardzo, bardzo ładna. Tutaj mamy taki stolik jakby, to jest chyba ławka szkolna w ogóle, tak mi się wydaje, bo to widzicie, jest jakaś taka popisana, coś w tym stylu. Biurko, bardzo estetyczne biurka są, bardzo mi się podobają biurka w tym nowym dodatku, w szczególności to, no zobaczcie, przecież to jest biurko piękności, biurko życia. O, nawet jakieś tutaj w kwiatki. Mi się ono mega podoba i według mnie będzie używane przez wielu moich simów. Tutaj takie bardziej jeszcze dziecięce, wiecie, zostało w waszym pokoju, żal wam go wyrzucać, z jakimiś tutaj naklejonymi rzeczami od was, tutaj nawet jakimiś takimi zdjęciami wspominkowymi i tak dalej. O, nawet takie poklejone było, widzicie? Mega fajne, bardzo takie z duszą są obiekty w tym dodatku, tu bardziej takie już nowoczesne, dla jakiegoś gamingowca najprawdopodobniej, a tu takie zwykłe plain, po prostu drewniane, o, nawet jakieś takie proszę pomalowane własnoręcznie, gdyby ktoś chciał. Dalej mam ogólnie taki system szafek, szafeczek, półeczek, je można też będzie zawiesić na ścianach i można ze sobą je łączyć, patrzcie tutaj, i robić jakieś różne, że tak powiem, systemy dzięki temu, na przykład pod telewizor czy coś i postawić wtedy i to będzie fajne, to też można łączyć, także bardzo spoko. Tutaj mamy jakąś taką z przyborami jeżdżącą szafeczkę. Dalej mamy wieszaki na ubrania, najprawdopodobniej będzie można tutaj ubrania powiesić, o proszę, właśnie w ten sposób. Także tak to wygląda. Kolejna, bardzo fajna, bo tu będzie można coś postawić, jeszcze na przykład jakieś kwiatki, coś, żeby tak dekoracyjnie bardziej było, coś w tym stylu. I tutaj mamy bardzo duże, różne szafki. Tutaj też można, widzę, powiesić, tak. Tutaj można położyć różne rzeczy, tutaj też położyć różne rzeczy, więc bardzo fajnie to wygląda. Dalej mamy zwykłą taką szafkę, na której różne rzeczy można postawić. Tutaj taką narożną, można nawet rzec, bardzo fajna. Tutaj ewidentnie taka gimnazjalna, gdzie można, jak widzicie, położyć jakieś nagrody i tak dalej i powspominać starsze roczniki. Tutaj mamy taką chyba stołówkową ladę, tak to wygląda, że tutaj raczej stołówka się odbywa i jakieś rzeczy zostaną stąd wykładane. Tutaj mamy zlew, chyba taki właśnie licealny. Tak samo kibelek, który już poznaliśmy w uniwersytecie, ale również pojawia się tutaj tablica, jak widzicie, szkolna, szachy, szachy numer 2, mikrofon, fontanna z czekoladą, z różnymi takimi rzeczami, najprawdopodobniej na studniówkę. Mamy piłkę, mamy taką jakby matę do ćwiczenia cheerleadingu i to wszystkie są maty, jak widzicie, cheerleaderskie. I teraz się, słuchajcie, zaczynam, bo mamy jakiś mural, miliony dodatków, miliony naprawdę, jakieś kwiaty. Tutaj w ogóle co to jest? Aha, to są stoisko z różnych dni, które będą się w naszym liceum działy, ale to już przejdziemy jakby w filmie o rozgrywce. Budkę do zrobienia zdjęć. Tutaj mamy również, mamy tablet, jak widać, mamy mównicę i po raz kolejny rzeczy do stołówki. Tutaj po raz kolejny różne pierdoły, jakieś takie ścianki studniówkowe. Dalej mamy też te do wspinania się kratki, także zobaczymy, jak to działało już w rozgrywce. Różne, różne pierdoły, jak widzicie, naprawdę z milionami wariantów kolorystycznych, przeróżne zasłony, różne wielkości, tutaj jakieś puchary.
I inne takie rzeczy. Mamy nawet Franka latającego peszka. No piękny po prostu, jakaś to jest taka maskotka chyba właśnie tego liceum, jeszcze nie grałem, więc nie wiem. Różne pierdółki, 35 tysięcy tego naprawdę jest. Obiektów jest mega, mega sporo. Piękny, rozwalony nastoletni gruz, no mi się on mega podoba. Ja lubię takie właśnie rzeczy porozwalone, że można po prostu zrobić pokój takim, wiecie, bardziej żywym. No i tutaj już, jak widzicie, pierdółki po raz setny. Dodatkowo mamy szafki z liceum i też miliony takich, jak widzicie, ścianek, na których można sobie robić na studniówce zdjęcia. Wieszaki z ubraniami, znowu szafki, znowu jakieś studniówkowe rzeczy. Tutaj mamy jakieś takie rzeczy do stołówki też, przeróżne. Tutaj mamy jakąś taką markizę wielką, nie wiem, o co z nią chodzi. I zaczynają się też światła. Zobaczcie, jakie tu można pięknie nad łóżkiem zrobić świetlane fragmenty. I love it, po prostu wyglądają pięknie, ale również gdzieś na studniówce nadadzą się totalnie. Dalej przeróżne lampy i tutaj jeszcze, no o, to jest bardzo ważna rzecz. Zobaczcie, jakie mamy zestawy w ogóle streamingowe. Tutaj podłączony jakiś telefon do komputerów, tutaj jakaś kamera, jakiś mikrofon, tutaj laptop złoty, tutaj już w ogóle jakaś mega prowersja, jakieś pamiątki ze studniówki, tutaj jakieś głośniki, no naprawdę rzeczy, o, tutaj jeszcze taka piękna stołówka, jak widzicie, z hamburgerami, z różnymi rzeczami, naprawdę jest tego bardzo, bardzo sporo i to nie wszystko, bo jeszcze musimy iść do trybu budowania, także zobaczmy, jak wygląda tryb budowania, a ja czekam na waszą ocenę tego, co zobaczyliście teraz. Jesteśmy zatem w trybie budowania i zobaczcie, mamy przeróżne drzwi, jak widzicie. Mamy nie za wiele zasadniczo tutaj nakryć, pokryć ściany. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tak to wygląda. Jedną podłogę w różnych wariantach kolorystycznych. Mamy płoty takie, mamy dwa schody i dwie barierki różne i jedną kolumnę i dodatkowo okno te jako jedyne, którego nie można manewrować na górę, na dół, ponieważ z niego będzie można wychodzić. I tutaj dalej już okna, jak widzicie, którymi na spokojnie sobie można manewrować. Tak wyglądają z drugiej strony, więc akurat jeżeli chodzi o tryb budowania, to za dużo rzeczy nie ma, ale wydaje mi się, że i tak jak na dodatek, to tych rzeczy jest sporo, moi kochani, i jestem ciekawy waszej oceny, co wy sądzicie. Dla mnie jest to takie dobre 8 na 10. Myślę, że jeżeli chodzi o tryb budowania i kupowania i CAS, to jest jakieś takie trzecie miejsce wśród wszystkich dodatków, więc jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Ja czekam na wasze opinie, co wy sądzicie na ten temat. Oczywiście zachęcam was, słuchajcie, do zostawienia subskrypcji, komentarza i like, jeżeli film wam się spodobał, i zapraszam was na kolejne filmy z najnowszego dodatku już wkrótce. Także do zobaczenia następnego i pa pa!